Panie pośle, wracając do tej pańskiej hulajnogi, czy nie jest trochę tak, że ta hulajnoga znalazła się i pańska kampania na zakręcie, na wirażu, w pewnym poślizgu?
A dlaczego?
Mówię o tych słowach z kanału Zero o gwałcie i aborcji.
Mhm. Mhm.
Czy pan nie żałuje tych słów?
Nie.
Nie żałuje tych pan słów o pewnej nieprzyjemności?
Nie żałuję tego, że dziennikarze kłamią na ten temat oraz politycy kłamią na ten temat. Nie nazywałem gwałtu nieprzyjemnością, nazwałem go straszną tragedią. Na prawie każdym wiecu mówię o gwałtach, to znaczy o tym, w jaki sposób migracje wpływają na liczbę gwałtów, a wpływają drastycznie, zwiększają liczbę gwałtów wielokrotnie i zawsze nazywam gwałt wielką tragedią, bo tak ten fakt interpretowuję. Natomiast dalej, w kolejnej części rozumowania powiedziałem, że nie można zabić niewinnego człowieka, nawet jeżeli ten człowiek wiąże się z wielką nieprzyjemnością. I tak uważam, że noszenie dziecka, którego się nie chciało, jest nieprzyjemnością. Natomiast nie nazwałem w ten sposób gwałtu. Politycy Platformy, Hołowni, Lewicy oraz dziennikarze na ten temat po prostu kłamią. To nie są moje słowa.
Czyli uważa pan,